Jutro odbędzie się rządowy szczyt medyczny, Bezpieczny Pacjent. Na piątek zaplanowany jest prezydencki szczyt zdrowotny. A już dziś w Radiu Poznań gościmy wiceprezesa Wielkopolskiej Izby Lekarskiej, prezesa Polskiego Towarzystwa Lekarzy Menedżerów Marcina Karolewskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak bardzo niedofinansowana jest służba zdrowia w Polsce?
No, myślę, że o tych kwotach gdzieś w przestrzeni publicznej mówi się cały czas. W tym roku to rzeczywiście będzie razem brakować pewnie kilkanaście miliardów złotych. Te kwoty są bardzo różne, bo w zależności od tego, w którym momencie też je podajemy, czy już jest dofinansowanie z rządu do budżetu NFZ, czy jeszcze przed. No niemniej jednak widzimy, że trochę brakuje. Cały czas też mówimy tutaj o pewnych kwotach, które się gdzieś pojawiają w tej przestrzeni publicznej, ale bardzo różnie też je liczymy. Niektórzy mówią na przykład, że do zapłacenia za wszystkie rzeczy, które są już aktualnie zakontraktowane, tak? Za chwilkę podajemy kwotę, która ma odzwierciedlać też zapotrzebowanie w związku z tymi rzeczami, które są wykonane, a nie zakontraktowane, tak? Przez szpitale. Bardzo wiele szpitali ma w tej chwili no, niezapłacone świadczenia, które już wykonało. To każdy ze szpitali, to myślę, że te zestawienia też publicznie gdzieś w tej chwili cały czas chodzą. To jest po kilka do kilkunastu milionów złotych. Każdy tutaj z wielkopolskich szpitali, bodajże chodziła taka kwota ponad 700 milionów złotych niezapłaconych nadwykonań, tylko za 3 kwartały.
W sumie w Wielkopolsce.
Tylko w Wielkopolsce, tak? To były też około 1 300 000 w województwie mazowieckim. Jeżeli byśmy to przeliczyli, no to też są kwoty, które należy do tego budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia gdzieś doliczyć.
Czyli możemy powiedzieć, że Wielkopolska jest w podobnej sytuacji jak reszta kraju, czy jest może trochę lepiej, trochę gorzej? Znamy kilka historii, chociażby ze szpitala w Koninie. Słyszymy, że powiatowe szpitale liczą długi. Jest lepiej, jest gorzej w naszym regionie? Jak to wygląda z pana perspektywy?
Myślę, że jest bardzo podobnie jak w innych rejonach, czyli brakuje pieniędzy.
Czyli brakuje pieniędzy.
Są szpitale, które są trochę bardziej zadłużone, są szpitale, które wykonują świadczenia trochę lepiej opłacalne i te szpitale, powiedzmy, ta ich sytuacja wygląda trochę lepiej. Zwykle to są szpitale kliniczne, które w tej chwili mają lepszą sytuację finansową, natomiast im niżej, im dalej, tym sytuacja szpitali jest gorsza, tak? To będą szpitale powiatowe, miejskie. One są najbardziej zadłużone i mają najwięcej tych świadczeń, które są wykonane, a nie zapłacone.
A to już widać, tak realnie wchodząc do tych szpitali, bo wiemy, że są miejsca, gdzie zamyka się oddziały, ale to zwykle było tłumaczone tym, że brakuje lekarzy.
No tak, ale proszę zobaczyć, że w tej chwili wiele szpitali publikuje już swoje sprawozdania finansowe na przykład za trzy kwartały, tak, i mają no, ujemny bilans finansowy na przykład 5 milionów, ale 7 milionów niezapłaconych nadwykonań, tak? Czyli gdyby te wszystkie wykonania były zapłacone, no to szpital by się w jakiś sposób bilansował. My też wiemy, że niestety dochodzi jakby do takiej trochę paranoi w tej polskiej ochronie zdrowia, że mamy świadczenia, które są dobrze wycenione i mamy świadczenia, które są bardzo słabo wycenione. Niestety niektóre szpitale, jakby te, które zwłaszcza wykonują te świadczenia bardzo proste, czy można powiedzieć podstawowe, ale niezbędne dla zdrowia i życia pacjentów, one w tej chwili są w tej sytuacji najgorsze. Mówię o szpitalach powiatowych i miejskich.
Oczywiście to są kwestie dla menedżerów, bilanse, wyliczenia. Ja pytam o perspektywę ludzi.
Tak jest.
Czy mogę usłyszeć, że na przykład w szpitalu zabrakło pieniędzy, żeby posprzątać salę na przykład chorych?
No,
Czy jeszcze tak źle nie jest, że to widać przy leczeniu?
zwykle jest tak, że gdzieś, że tak powiem, to widać w tej chwili na poziomie tych bilansów. Natomiast w większości szpitali cały czas tych pacjentów przyjmujemy, w większości szpitali cały czas tych pacjentów leczymy i oczywiście no, polskie prawo nie pozwala nam nie przyjąć pacjenta, który jest w stanie bezpośredniego zagrożenia życia i myślę, że nikt z nas by takiego czegoś nie zrobił, niezależnie od tego, w jakiej kondycji finansowej jest szpital. No, od tego są też organy założycielskie i dyrekcje szpitali, żeby jakby z tym się mierzyć. My na dole jako lekarze musimy po prostu leczyć naszych pacjentów, bo od tego tam jesteśmy. Natomiast no, widać, że te braki są i w pewnym momencie no, spadnie to na starostów, na organy tworzące, że będą musiały się zmierzyć z długiem, który wygenerował szpital. To trochę jest tak, że my przez wiele lat mówiliśmy na przykład o długu zdrowotnym, że na przykład w czasie COVID-u szpitale nie wykonały jakichś świadczeń, w związku z tym był zaciągnięty dług zdrowotny, który my jako pracownicy musieliśmy potem odrobić. Dzisiaj jest trochę tak, że ten dług zdrowotny jest zaciągany przez NFZ właśnie w szpitalach.
W budżecie państwa na przyszły rok ma być 25 miliardów złotych więcej niż w tym roku na służbę zdrowia. Jest to też poprawka posłanki Marceliny Zawiszy z partii Razem, która proponuje, żeby jeszcze dołożyć 23 miliardy złotych. To są kwoty, które już pomogą nam spokojnie wejść w ten przyszły rok. Czy nadal może się potem okazać, że znowu brakuje?
No, to oczywiście trochę będzie zależeć od tego, jak ten przyszły rok będzie wyglądał, bo my też możemy pewne rzeczy w ochronie zdrowia gdzieś planować czy zakładać, ale nikt z nas nie zakładał, że będzie pandemia COVID, nikt z nas nie zakładał, że będą inne wyzwania zdrowotne. My dzisiaj cały czas widzimy, że są rzeczy, które nas gdzieś zaskakują, prawda? Raz jest takich świadczeń więcej, raz jest takich świadczeń mniej. Wiemy też, że cały czas trochę w tej chwili pokutuje to, że parę lat temu do budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia, to był bodajże 2023 rok, zostało dopisanych trochę zadań, które wcześniej były finansowane osobno z budżetu państwa. To było na przykład świadczenia związane z Państwowym Ratownictwem Medycznym. Było to w jakiś sposób też argumentowane tym wcześniej, że Państwowe Ratownictwo Medyczne dotyczy wszystkich, nie tylko osoby ubezpieczone, ale także nieubezpieczone, osoby, które przybywają w naszym kraju, a nie tak jest.
Przyjeżdża karetka, nie patrzy, co się dzieje, ratują przede wszystkim życie.
Oczywiście, to są takie służby trochę jak policja czy straż pożarna.
Czyli w sumie mają rację chyba.
I wcześniej tak, i wcześniej one były kontraktowane z budżetu państwa osobno, natomiast w 2023 roku cała pula świadczeń została przypisana z powrotem do Narodowego Funduszu Zdrowia i wówczas jakby niestety został on obciążony dodatkową kwotą 15-20 miliardów złotych. Jako Naczelna Izba Lekarska wówczas wskazywaliśmy, że tych pieniędzy w pewnym momencie zabraknie. Dzisiaj brakuje właśnie dokładnie tej kwoty, o której wcześniej mówiliśmy, tak?
Czy obniżenie składki zdrowotnej, choćby dla małych firm, bo o tym mówi rząd, ma wrócić ten temat do parlamentu. Być może tym razem udałoby się bez weta. To jest dobra propozycja w tym momencie, biorąc pod uwagę kondycję służby zdrowia i finansowanie.
No, oczywiście zależy, z czyjego punktu widzenia będziemy patrzeć. Dla przedsiębiorcy i dla pewnie rozwoju jest to dobra propozycja. Natomiast z punktu widzenia budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia, gdzie w tej chwili szukamy każdej złotówki, no to ta sytuacja pewnie nie jest właściwa. Myślę, że należy się przyjrzeć też pewnym strukturom płatniczym. W Narodowym Funduszu Zdrowia mamy wiele rodzin, gdzie na przykład na ubezpieczeniu zdrowotnym emerytki jest dopisana cała rodzina, z czego część osób pracuje na czarno i my to też widzimy. W związku z tym trochę jest tak, że my wszyscy też płacimy na osoby, które nie płacą.
Czyli trzeba ten system uszczelnić. To jest też pewnie trochę naturalne, że zdrowi ludzie zarabiają, płacą składki i ktoś potem z nich korzysta, niekoniecznie ci, którzy akurat pracują, bo może to są osoby niechorujące, choć też może pewnie przyjść taka sytuacja. Ja chcę zapytać o jeszcze jedną kwestię, jeśli chodzi o te cięcia. Co z tymi posiłkami? Chodzi o ten program Dobry Posiłek w szpitalu. My się mamy teraz martwić, że no za chwilę nie będzie jedzenia dla pacjentów, czy to będzie dużo gorsze jedzenie?
No, program Dobry Posiłek w szpitalu miał troszeczkę poprawić te warunki bytowe pacjentów w szpitalu.
Przy czym trzeba zaznaczyć, że to był pilotaż, tak? To nie dotyczyło wszystkich placówek.
Tak, oczywiście. To był pilotaż, ale on był bardzo chętnie przez wiele placówek prowadzony.
Natomiast pojawiła się rzeczywiście ostatnio w przestrzeni publicznej informacja, że ten pilotaż będzie zarzucony, ale zdaje się, że następnego dnia od razu poszła informacja, że skończył się pilotaż, ale rzeczywiście ten dobry posiłek w szpitalu będzie kontynuowany. Także wydaje się, że tu akurat na tym poziomie nie będzie jakichś większych problemów. Oczywiście pewnie każdy z nas miałby jakieś zastrzeżenia, bo na pewno te posiłki w szpitalu nie są najlepsze. One są lepsze niż były kiedyś, tak?
Czy łączenie bądź likwidowanie szpitali w regionie, w powiatach może pomóc w tej sytuacji?
No to jest kolejne hasło, które w tej chwili słyszymy, prawda? No, co nowy minister to ma jakieś hasło. Była pani minister Leszczyna, to było odwracanie piramidy zdrowia. Skończyły się rządy pani minister Leszczyny, odwracanie piramidy zdrowia odeszło do lamusa. W tej chwili mamy właśnie konsolidację szpitali na tapecie. To jest hasło, którym słyszymy. Oczywiście, jeżeli są szpitale, które są małe, ale muszą spełniać takie same standardy, czy takie same, powiedzmy, jakieś obostrzenia, które spełniają duże szpitale, na przykład zatrudniać kolejnego specjalistę od RODO, kolejnego specjalistę od cyberbezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej, to pewnie konsolidacje niektórych placówek medycznych są no, racjonalne. Natomiast one muszą być dobrze przeprowadzone, żeby po prostu nie wylać czasami dziecka z kąpielą. Tu nie chodzi o to, żeby wszystkie placówki w tej chwili konsolidować. No, problem jest taki, że czasami połączenie dwóch placówek, z których jedna jest w tej chwili dobrze zarządzana, a druga jest zarządzana źle, może spowodować, że nowa placówka wcale nie będzie, no, nie dorówna do tej dobrze zarządzanej, a po prostu ten dług drugiego szpitala pociągnie nową jednostkę w dół.
Marcin Karolewski z Wielkopolskiej Izby Lekarskiej był Państwa i moim gościem. Dziękuję za rozmowę.